Witajcie w drugiej części filmiku, w której pokażę, jak już kompletnie ułożyć kostkę Rubika. Skończyliśmy na tym, że wsadziliśmy te krawędzie. Teraz zaczniemy układać krzyż w górnej warstwie. Tutaj już jest krzyż. I teraz przemieszczam kostkę, tylko górną warstwę, żeby Wam pokazać, jak ułożyć krzyż, jakby wam, jakby, jakbyście go wy nie mieli. Chwileczkę. Dobra. Yy, Tutaj mogą wystąpić yy, mniej niż trzy sytuacje. Znaczy może być nawet cztery. Yy, Kiedy mamy sam ten kwadracik na środku, więcej tu nic nie ma. Możemy mieć też takie L w takich pozycjach różnych. Albo możemy mieć już pasek, albo już gotowy ułożony krzyż. Jeżeli mamy sam środek, wykonujemy ten algorytm, który zaraz pokażę, z którejkolwiek strony. Jeżeli mamy takie L, to przekręcamy tak kostkę, żebyśmy mieli L na dwunastą i na dziewiątą. Ale jeżeli będzie sam pasek, to paskiem do przodu. Dobrze, mamy L i wykonujemy ten algorytm. F, R, U, R, U, I, F. Jak widzicie, mamy teraz pasek. Wykonujemy ten sam algorytm na pasku przodem do nas. F, R, U, R, U, I, F. I mamy krzyż. Teraz zajmiemy się dopasowaniem tych środków, żeby nam się zgadzało. No i sprawdzamy, czy nam się będą zgadzać. Zgadza nam się tylko dwa. Te już nam się nie zgadzają. I tu mogą być dwie sytuacje. Gdy nam się zgadzają, tak jak tutaj, dwa lub dwa naprzeciwko, czyli ten by nam się zgadzał i ten zielony. Jeżeli tak będzie, wykonujemy algorytm, który zaraz przedstawię z którejkolwiek strony, a następnym razem już będzie tak jak tutaj, że jedno będziemy mieli na przeciwległych ściankach ułożone, bo od tego trzeba zacząć, żeby ułożyć wszystkie środki. Jeżeli mamy tak, trzymamy kostkę tak, żebyśmy mieli jedno ułożone dobrze po prawej stronie, a drugie z tyłu. I wykonujemy następujący algorytm. R, U, R, U, R, dwa, U, R, U, I, U, przepraszam. Jak widzimy, wszystkie e, środki nam się dopasowały.
Teraz zajmiemy się e, wpasowaniem rogów, e, żeby były na swoich miejscach. Jak widzimy, tu już e, jeden nam róg się wpasował. Ale jeżeli nie będziecie go mieli, wykonujecie ten algorytm, który zaraz pokażę, z którejkolwiek strony i wtedy powinien nam jeden róg się wpasować lub chociaż już zgadzać się kolorami, tak żeby wystarczyło go tylko przekręcić. Jeżeli mamy taki ruch, róg, przepraszam, yy, szukamy, czy pozostałe rogi są już dobrze włożone i czy wystarczy przekręcić. No jak widać, tu nam się kompletnie nie zgadza, bo mamy tu pomarańczowo-zieloną ściankę, a mamy kostkę pomarańczowo-niebiesko-żółtą, czyli nam się nie zgadza. Czyli jeżeli mamy tak, musimy yy, wszystkie kostki do siebie dopasy-, dopasować, żeby już tylko je przekręcić. Jeżeli mamy już jedną dobrze ułożoną, wykonujemy ten algorytm z tej strony, żeby ten róg był nam po prawej stronie, mielibyśmy. No i zaczynamy. U, R, U, I, R, U, R, U, I, L. Ta kostka nam się nie popsuje, ale wsadziliśmy za to to i dopasowaliśmy kolorami dwie pozostałe. Ty, w tym momencie wystarczy tylko przekręcić. Ale nie zawsze za, za pierwszym razem Wam to wyjdzie. Robimy ten dotąd algorytm, dopóki się nie, nie dopasują kolorami kostki. No i teraz zostało nam te kostki przekręcić. I tu wykonamy algorytm, który przedstawiłem jako drugi, czyli, czyli R, D, R, D. I tu y, ludzie bardzo często robią błąd, nie wykonując y, po włożeniu tej kostki na miejsce ruchu y, ostatniego, czyli D. Wtedy kostka im się miesza i mają pretensje do tych, co y, pokazują filmiki, y, że im się pomieszała. Y, tego błędu nie róbcie, bo kostka wam się pomiesza. Zaraz po kolei wszystko wytłumaczę powolutku, bo to jest bardzo ważny etap. Czyli wykonujemy R, D, R, D, R, D, R. I tu mamy już kostkę włożoną. I ludzie nie wykonują tego ostatniego ruchu D. On jest bardzo ważny. Ja już go wykonałem, czyli mi się kostka już nie pomiesza. Jeżeli już włożyliśmy to, to yy, przekręcamy tylko górną warstwę do tego miejsca, co zaczęliśmy układać, i wykonujemy jeszcze raz ten sam algorytm. R, D, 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 R, D. Jak widzimy, kostka nam się ułożyła. Dziękuję.